Witam, z tej strony Nero, to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Rayman Redemption. Dokładnie tak, moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Dokładnie tak, jak widzicie, mamy kurde multum różnych dróżek w tej chwili, to be honest. Tutaj możemy się dostać do kolejnego świata, czego nie będziemy jeszcze robić. Tutaj mamy poziom z komarkiem, czego też jeszcze nie będziemy robić. Idziemy najpierw do Mr. Sax Hulabalu. Oh boy, <laughs> oh boy. Spotkamy się z panem saksofonem, oh boy. <laughs> Gościu będzie chciał nam wpierniczyć jak nic. God damn it. Okej, no to lecimy w takim razie, moi drodzy. Oh boy, ta muzyka, let's go. Okej, P. For a win. To się przyda, to na pewno. Okej. Tak, jak widzicie, kontynuujemy dalej z tymi fikuśnymi dróżkami aktualnie. Nic. O nie. <laughs> Powracają oczy. Ej, tu jest klatka. Właśnie ja widziałem tam wcześniej, że tam na dole coś było, niby. O, cicho. A nie, tu byłem. No, tam była jakaś niby dróżka na dole. Tylko właśnie wydawało mi się, że chyba nie mogę tu iść. O, tutaj, nie? Ej, może z rozpędu jakoś, co? Może. Może tutaj coś. Gdzie tutaj się wydaje, jakby coś mogło się odblokować. Na przykład, o, tutaj mamy piąchę i platformy. Ha. Nawet jeśli to w jaki sposób, though. Może tych przeciwników mam rozwalić. A, nope. W taki sposób na dół pójść nie mogę. No kurde bela, nie wiem. No nie wiem. <laughs> No dobra, spadam w takim razie. I guess. Pewnie jest coś, o czym nie wiem. Jak to zwykle bywa, jeśli chodzi o Raymana 1. No dobra. Musiałem się cofnąć, bo właśnie jak zobaczyłem tutaj tą klatkę, no to, że tak powiem, tknęło mnie. <laughs> Jeśli chodzi o to, co żeśmy tam wcześniej widzieli. Okej. No dobra, idziemy na razie przed siebie. Get outta here, pajacu jeden. Dobra, uwaga, bo to się zniża. Oh boy. Pam, pam. Może, no właśnie, może w taki sposób. Nie. <laughs> Nie w taki sposób. Nie, bo myślałem, że może w taki sposób tam dolecę, ale... Nie no, co ty, za daleko, kurde. Ach, też się muszę cofać. Dobra, jestem z powrotem. Postanowiłem, że tak powiem, wam odpuścić oglądanie ponownie tej drogi.
A, tutaj mogę. O. O! Okej, dobra. I wszystko jasne, widzicie. Okej, dobra. Nice. Checkpoint! Dobra, i wszystko się rozwiązało. Więc niepotrzebnie, że tak powiem, się zastanawiałem, ale no nie powiem, miałem mindfucka. Czy tam coś na górze było? A, <laughs> nutka, okej. No wygwizdane. No i teraz przez to się tutaj nie dostałem. Przez to, że się, kurde, musiałem zatrzymać jak taki cep. <laughs> Oj, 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 no dobra. Czy nie dobra, no ale okej. Dobra, jeszcze raz. Się rozpędzamy ładnie, pięknie. Dobra, to był błąd. <laughs> Fuck. O, w tym miejscu. O, właśnie o to chodziło. Super. Mamy klatkę, dobra. Uff. Dobra. Więc gotta go fasty. Ciąg dalszy, łodejam, łodejam. <laughs> Uuu, P, nice. A to ci miła nagroda. Dobra. Okej. <laughs> Zakładam, że będę mógł się tam dostać. No, na to wygląda, że ze spokojem. Uuu. Uuu. Platformy. Okej, mamy wróżkę. Mamy wróżkę, która nas zmniejsza, dzięki czemu będziemy mogli się dostać tam, gdzie normalnie byśmy nie mogli. Dobra, pójdźmy najpierw tutaj. Gotta go slow. Gotta go slow, ale to się przyda, jak widzicie. Okej, dobra. Więc nie ma na co narzekać. Okej. Dobra, i mamy to. I mamy to. Ładnie, pięknie. Dobra, super. Oh, oh boy. Se możesz machać, pajacu. <laughs> Let's go. Let's go. Dobra. Czy zmniejszenie się przydało i to tak bardzo. Dobra, to kurde spadamy. Spadamy z powrotem. Czy wróżka nam się jeszcze przyda do? A tu już jest, okej, dobra. Tu już jest kolejna, która nas odmienia z powrotem. Dobra, super. Cudownie. Tak, chociażby Kowal mi o tym pisał, że tych nutek nie dało się wszystkich rozwalać w oryginalnym Raymanie 1. Kurwa. <laughs> Więc nie powiem, że no Rayman Redemption tu się spisało na medal, bo like what the fuck. <laughs> Okej, dobra. Pyk. U. Nie jedz mnie, typie. Okej. Okay. Instrumenty chcą mnie pożreć, no. To ci dopiero. Pararam, pararam. Czy tam coś, coś, coś? Nic, nic. <laughs> Na to wygląda. Okej, czy tam coś na dole jest? To jest pytanie. Za 200 punktów, to be honest.
He. Jolo? No jolo, no. <laughs> No dobra. Whatever. To mi właśnie chociażby pan Mateusz, tutaj pozdrawiam bardzo serdecznie, tak jak Kowala, pisał, że ej, jesteś na casualu, to weź ryzykuj. Więc postanowiłem się posłuchać rady i zaryzykowałem. Niestety w tym przypadku się nie opłaciło. Pisał mi to w sprawie chociażby tego pierścienia z poprzedniego odcinka pod koniec poziomu, który okazał się jednak kierować do prezentu w tym przypadku. Więc tak, mogłem zaryzykować ze spokojem. Nie zrobiłem tego. I mean, w tym przypadku teraz, jeśli chodzi o ten poziom, spodziewałem się, że raczej nic tam nie będzie, raczej będzie przepaść, no ale stwierdziłem, dobra, okej, let's go. No i chuj, no. <laughs> Okej. Nie tak to miałem zrobić. Tu jest P. Tu jest P, o kurwa. Super. Czysty skill. Dobra, jestem z powrotem. <laughs> Przysięgam, dobrze mi dzisiaj idzie. W ogóle co miałem mówić, jak widzieliście, może zauważyliście, o właśnie, tingi się przyciągają w tej chwili, tak jak mówiłem, więc power up jak najbardziej działa. Okej, dobra. Nam się tutaj zrespiło, więc lecimy. O, dobra. <laughs> One-upek. Super. Więc wspinamy się wyżej. O fuck. W ogóle mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko, że tak napierniczam Raymanem Redemption w tej chwili. To głównie do osób, które czekają no, chociażby na LP z ODH, Shadow the Hedgehog. Dokładnie tak, ale wciągnąłem się w tej chwili Raymana Redemption i po prostu chcę pocisnąć jego. Dokładnie tak. Jestem w Raymanowym szale, bym <laughs> powiedział, więc dokładnie tak, okej. Dobra, wiem tylko tyle, że segment z tymi, kurde, nie wiem, na czym ja stoję, pączki są? Tak to trochę wygląda, to be honest, takie pyszniutkie polskie pączuszki czy coś. Dokładnie tak. Wiem, że segmenty z tym syfem są tragiczne w OG Rayman 1. Swego czasu oglądałem LP zagraniczne. O fuck, zapomniałem o tym, że przecież kurwa <laughs> muszę uważać na siebie, ty. No, oglądałem zagraniczne LP z Raymana 1 na PS1. Więc stąd też wiem to i owo, choć biorąc pod uwagę waszą wiedzę, to ja tak naprawdę wiem bardzo <laughs> mało. Ale tak, wiem to i owo, jeśli chodzi o właśnie o to, jak Rayman 1 oryginalne potrafi być trudne.
Fuck. Dobra. Okej. Najpierw złazimy sobie na dół, I guess. Aha, dobra, mamy piąchę. Super. W takim razie. Okej. O fuck. No kurde, Bella, no nieważne. <laughs> To było na tyle, jeśli chodzi o dodatkowe HP z P. Nie uwieszaj się, kiedy nie należy. Okej. Tu jest one-upek, doł. My tam z dołu będziemy mogli się tam dostać. O, właśnie stąd. Dobra, super. Okej, uwaga na te niebieskie kreatury. <laughs> Przysięgam. Niebieskie kreatury śmierci, tak. Wszystkie słowa z dodatkiem śmierci brzmią bardziej demonicznie, pamiętajcie. Hashtag gwiazda śmierci i te sprawy. Okej, mamy prezencik, for a win. Okej. Dobra. Nice. Gin pajacu. Tak, widzicie, mówię, tutaj trzeba uważać na te nutki tam pod spodem, które mogą nas ukuć. Chamy jedne, przysięgam. Okej. O, tak lepiej. Dobra. Niedobra. Główną trudnością, jeśli chodzi o te pączki w oryginalnym Raymanie, było to chociażby, że nie mieliśmy wciąż latania. Więc nie mogliśmy korygować swoich skoków. Tam było trzeba wszystko, kurde, obliczać matematycznie. <laughs> Przysięgam. Trzeba być mistrzem kierownicy po prostu. Wierzcie lub nie, ale Rayman 1 został stworzony dla normalnych śmiertelników. Ja też jestem zaskoczony. <laughs> Przynajmniej tak głoszą legendy, że zostały wypuszczone do obiegu dla normalnych ludzi. <laughs> Wszystkie kopie Raymana 1. Okej. Okay. Mówię, trudno w to uwierzyć. Okej, checkpoint. Aha, dobra, tu jest pajac. <laughs> Okej. Okay. Dobra, nice. Czy tu coś jest? No coś się zanosi, ale właśnie nie wiem, którędy najpierw iść. Jak zwykle. Dobra, pójdę tamtędy najpierw, wiecie? Myślę sobie, że skoro to spotykamy to jako pierwsze na swojej drodze, to pójdźmy tędy. Zwłaszcza, że wygląda na to, że będziemy mogli się cofnąć ze spokojem, przynajmniej póki co tak na to wygląda. Okej. Kulturnie sobie schodzimy. Dobra. Tam jest przepaść.
Gincie. Przepadnijcie. Przysięgam, <laughs> jak one otwierają te buzie, wyglądają takie bardzo pocieszne, przysięgam. Bardzo się cieszą, że idą mi wpierdolić. Okej. No dobra, czyli możemy się cofać. Tak jak mówiłem, ze spokojem możemy się cofnąć. Bez żadnego problemu, nawet szybciej będzie niż jak tutaj żeśmy schodzili. God damn it. Okej, dobra. Czekamy na platformę. O właśnie. Okej, dobra, już myślałem, że będzie mnie czekać zderzenie z tym przeciwnikiem. Dobra. Cholerny Anti-Toon. Dobra, idziemy tędy najpierw. O właśnie, i mamy token Magiciana. Nice, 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 nice. Okej. Dobra. Wygląda na to, że mógłbym się tam dostać? O, no tak. Wierzcie lub nie, mogę się tu dostać. <laughs> Tak, możemy stanąć na krańcu tej platformy za spokojem. Okej. Tego fletu w sumie. O, okej. Tingi wskażą wam drogę. Remember that. God damn it. <laughs> Musiał dostać w piernicz, no. Się zrespił, a nie powinien. Okej, nice. Yeah! Za każdym razem cieszy ten dźwięk, przysięgam. O fuck. O kurde. Pan saksofon mnie goni. God damn it. God damn it. Szczęście jest dość wolny, przynajmniej póki co. No, przynajmniej póki co. <laughs> Co on robi? <laughs> O, nie zauważyłem tych nutek. O! Ostatnia klatka. Let's go! Mamy wszystkie klatki. Przysięgam, za każdym razem, kiedy będziemy mieli wszystkie klatki, będziemy otwierać szampana. Champagne. Okej. He, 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 he. <laughs> No. Pajacu jeden. Kurde. O, że na długo żebym się nie nacieszył. Dobra, jest i on. Okej, musimy uderzać w niego nutkami, które będzie z siebie wyrzucał. To jest pierwszy już taki poważniejszy boss. Taki... Wiecie, mówiłem to samo oczywiście o Mosquito. Znaczy ja tam miałem na myśli, że po prostu taki poważniejszy boss pod względem HP. Ale jeśli chodzi o ataki, no to Pan Saksofon to zdecydowanie jest pierwszy boss, przy którym trzeba mieć się na baczności. Okej. Widzicie, jakieś szalone, kurde, uje-muje dzikie węże. Nie <laughs> lubię tego typu ataków. Okej.
No spoko, czy coś. O, pff. Dobra, to miałem się zniżyć, okej. Tak jak też widzicie, ja nie pamiętam do końca, jak on działał. Co też może, że tak powiem, działać przeciwko mnie, no ale zobaczymy, jak to będzie. Okej. Na razie idzie... O, co ty robisz? Co za dzik? Na razie idzie w miarę. Okej, dobra, już skończyłeś. Okej, dobra, prosto w miarę w tej chwili. Ta muzyka ten jazzik, okej. <laughs> O fuck, zapomniałem skoczyć. Zapomniałem, że to wybucha przecież. Okej. O Boże. O Boże. Ugh. No nie, ja nie chcę powtarzać tego bossa. On się zanosi. Fuck. Dobra. O Boże święty. Okej, let's go. Let's fucking go. Jestem mistrzem tej gry. <laughs> O Boże święty. Nice. Yo, i to jeszcze na złoto. A no tak, bo mamy dosłownie wszyściusieńko. Oh boy, oh boy, oh boy. Tak, i następny poziom, The Lonely Cliff. Wejdziemy sobie do niego. Cóż to jest za poziom szalony? Okay, widzicie, tutaj już kompletnie mamy co innego tutaj pokazanego. Inną graficzkę, bym powiedział. Cóż to za miejsce? Zobaczmy. Zobaczmy, przekonajmy się. Cóż to za szalone miejsce tutaj jest. Słychać szum wiatru. Tak, dokładnie tak. Jak widzicie, to jest poziom, do którego na razie nie mamy wstępu. Znaczy mamy, jesteśmy w nim, ale nie mamy odpowiednich rzeczy jeszcze odblokowanych. Dokładnie tak, mamy tylko te różowe lumki, ale nie mamy jeszcze sprężynek, więc tak. Jest to poziom, który na razie jeszcze nie jest dla nas dostępny, bym powiedział. Oh well, dobra. Tak, chciałem to wam pokazać, że to jest taki właśnie The Lonely Cliff. Dosyć ciekawy poziom. O nim w przyszłości, jak już będziemy mieli odpowiednie umiejętności. A teraz ciśniemy sobie z Mosquito Sonata. Lecimy, moi drodzy, poziom z Bzitem. Dokładnie tak, od czasu do czasu Bzit będzie się pojawiał i poziom z nim, dokładnie tak. W każdym świecie bodajże będzie jeden taki poziom, o ile dobrze pamiętam, więc tak.
I cudowna muzyka oczywiście w tle, jak żeby inaczej. Więc tak, lecimy, lecimy. To jest właśnie też coś, co Kowal mi pisał, że żeby było śmieszniej, w wersji na Atari Jaguar też strzelano tym Bzitem. Ups, tam był potężny ting tęczowy, oh well. Tak, też można było strzelać za pomocą Bzita, nie uderzać piąchą. Tak, to jest ciekawe. No, różnice w wersjach Raymana 1 to jest temat rzeka, ok? Wszelakie wersje Raymana 1, no nie, ale chamstwo. No nieważne. To było na tyle, jeśli chodzi o Token Magiciana. Tak, Rayman 1 strasznie różnił się w różnych wersjach. Tak, naprawdę. To masakra, <laughs> bym wręcz powiedział. Okej, dobra. Get outta here, pajace jedne. Zostawcie mnie w spokoju. Okej. No, robi... <laughs> Jak blisko zrobił tą fotkę w ogóle, ty. Samą twarz pewnie mi widać. Okej, dobra, nice. Tak, tutaj zbieramy aktualnie pociski, które przyspieszają to, jak szybko Bzit strzela. Tak mówiąc w ogóle. Więc polecam to zbierać. Okej. Whatever. Get out of here. Jaki Mordor w ogóle. <laughs> Śnieg pada, jej, jak fajnie. O, już przestał. <laughs> Oh well. Okej, mamy tingi. Uwielbiam fakt, że one teraz się przyciągają, naprawdę, to jest good shit. To nie trzeba sięgać po każdą pojedynczą. Coś dla takich leni jak ja. Przysięgam. Okej, moi drodzy, tak więc to było na tyle, jeśli chodzi o ten poziom. No i to było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, mówiąc szczerze. Dokładnie tak, jak widzicie, skończyliśmy aktualnie Bandland. Dokładnie tak. Skończyliśmy Bandland i w następnym odcinku będziemy cisnąć sobie do poziomu Blue Mountains. Dokładnie tak. Tak, będzie kolejny wzrost trudności. Przygotujcie się, bo może być różnie i podróżnie. Tak jak to już zresztą też mówiłem przy okazji Bandlandu, ale tutaj będzie jeszcze ciekawiej. Więc tak, mam nadzieję, że nie możecie doczekać. Ja na pewno się nie mogę doczekać, jak będę cierpiał w Blue Mountains. <laughs> Przysięgam. Tak więc dziękuję wam bardzo, bardzo, ale to bardzo serdecznie za oglądanie tegoż odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał i do zobaczenia do następnych odcinków. See ya!